Sup mordeczki, witam Was ponownie na moim kanale. Mam dzisiaj dla Was wielkie denko. Nie było denka od nie wiadomo ilu miesięcy. Ja za tydzień się wyprowadzam i po prostu chciałam się pozbyć pustych opakowań, ponieważ jest tego ogrom. Koszą mi trawniki na zewnątrz od jakichś 4 godzin, więc mam nadzieję, że nie będzie tego za bardzo słychać. Natomiast mam tutaj całą pakę produktów, o których chcę Wam powiedzieć. O niektórych chcę powiedzieć trochę więcej, o niektórych napomknąć kilka słów. Także zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką zużyłam, jest wielka i ogromna butla sprayu do włosów. Jest to VO5 High Volume. On miał rewelacyjny zapach, bo on pachnie owocowo i na pewno go jeszcze kupię, tylko chyba w mniejszej pojemności, bo zużycie 400 ml mi zajmuje ponad rok. Więc z jednej strony to jest fajnie, bo kupuję raz na rok po prostu spray do włosów i mam, znaczy lakier do włosów i mam z głowy. Natomiast bardzo fajny produkt i polecam, jeśli macie dostęp do VO5, to ogólnie ja bardzo lubię ich produkty. Następnie mam coś z Lusha i jest to... I było to Delight Bath Melt i to jest taka mała kuleczka. Ja akurat wybrałam sobie ją w srebrnym kolorze i ona powoduje, że nasza woda jest niesamowicie miękka, ale też powoduje, że mamy brokat w tej wodzie, więc była super i na pewno kupię ją ponownie. I o następnej rzeczy napomknę dosłownie kilka słów. Jest to mydło do rąk, zużyłam dwa takie opakowania. Jest to Nivea, miód i mleko. I powiem Wam, że całe się klei. <laughs> Powiem Wam, że było naprawdę fajne, dlatego kupiłam je ponownie i zużyłam dwa opakowania, natomiast do pokazania mam tylko jedno, bo stwierdziłam, że bez sensu będzie zachować dwa. Fajne, chociaż nie wiem, czy powrócę. Było dla mnie trochę za kremowe. Wiem, że większość osób lubi takie bardzo kremowe, ciężkie mydła do rąk. Ja natomiast nie do końca. Mam oczywiście kilka butelek żelu pod prysznic. Następna rzecz to jest żel pod prysznic z Yves Rocher i to jest ta seria owsiana. Ja uwielbiam ten zapach. Ja to dostałam w zeszłym roku od cioci Gosi, mamy Julki i po prostu w ostatnich 2 miesiącach, czy tam 3 miesiącach zużywałam i jest rewelacja. Jest bardzo przyjemny dla skóry, niesamowity zapach. Mam jeszcze 4 rzeczy do mycia. Zacznę może od tej najmniejszej. Zużyłam Femfresh i to jest żel do higieny intymnej. Małe opakowanie to jest 150 ml. To wydaje mi się, że jest jedyny, w który ja przynajmniej widziałam w Anglii. Nie przypadł mi jakoś super do gustu, zużyłam go, natomiast no nie wiem, wolę te polskie przywieźć sobie z Polski niż kupować tutaj, ponieważ one nie są zbyt fajne. Następnie zużyłam Imperial Leather Sea of Tranquility, relaksujący płyn do kąpieli. Ja bardzo lubię tą firmę, jeśli chodzi o płyny do kąpieli. One mają super zapachy, tworzą bardzo fajną pianę. Nie są jakoś super niesamowicie wydajne, natomiast kosztują funta, więc mogę im to wybaczyć. Bardzo lubię i to jest już któreś z kolei moje opakowanie, także na pewno Powrócę. I dwie ostatnie rzeczy to są w sumie moje ulubione rzeczy ostatnio. I jedna z nich to jest żel pod prysznic firmy Boots. Niestety ostatnio go nie widziałam i mam nadzieję, że dalej go produkują. I to jest, słuchajcie, pomarańcza i imbir. Ja uwielbiam imbir, uwielbiam zapach imbiru, smak imbiru, po prostu wszystko, co jest związane z imbirem. Także bardzo przypasował mi ten zapach. On był taki orzeźwiający, orzeźwiający, dość mocny. Tak. Następnie to jest chyba jeden z moich top 3, to jest Nivea Pure Fresh i uwielbiam ten żel, to jest moje któreś opakowanie i on jest rewelacyjny, jest super świeży, jest dość wydajny, pięknie pachnie, nic dodać, nic ująć. Użyłam olej kokosowy, Coco Loco, organiczny, 100% oleju kokosowego, nic więcej, 300 ml, kupiłam go w Aldiku za jakieś niecałe 2 funty. Powiem Wam, że ja kocham olej kokosowy na włosy i po prostu widzę też, że moim włosom dobrze służy, także na pewno powrócę. Nie wiem, czy do tej firmy, czy do jakiejś innej, ale olej kokosowy jest moim must have, jeśli chodzi o pielęgnację włosów. Zużyłam też dwa opakowania pasty Oral-B 3D White Brilliance, bo oni mają różne, różne warianty. Zużyłam dwa takie opakowania i powiem Wam, że jest to jedna z moich ulubionych past. Faktycznie trochę wybiela. Ja teraz używam inną i nie jestem z niej zadowolona aż tak. Natomiast wiadomo, zużyję. Ta jest świetna, jest trochę droższa, bo kosztuje około 4,80, natomiast mi taka tubka starcza na około 4 miesięcy, ponieważ ja używam pasty sama. Także tak czy inaczej nie jest źle. Następnie zużyłam opakowanie maszynek do golenia Wilkinson z dwoma ostrzami i powiem Wam, że były słabe, bardzo cięły, były nieprzyjemne w użytkowaniu, szybko się tępiły, także nie polecam. Zużyłam też próbkę z firmy Lush pasty w pastylkach Boom i powiem Wam, że była straszna z tego względu, że ona ma węgiel w sobie, który ma mieć właściwości wybielające, natomiast ja miałam odruchy, wiecie jakie. Wszystko mi wracało. Zużyłam, wystarczyła mi próbka na 3 tygodnie, więc to jest całkiem sporo. Natomiast nie polecam akurat tej. Mam dwie maseczki. Mam tutaj maseczkę z Perfecty, jedną z moich ulubionych, ja o niej już mówiłam kilkakrotnie i to jest koktajlowa maseczka SOS, złoto 20-karatowe i kwas hialuronowy rozświetlająca. I to jest moja maseczka, którą ja używam zawsze, jak mam jakieś większe wyjścia, po prostu ją uwielbiam. Ona nadaje cerze taki blask, taki zdrowy wygląd, także naprawdę polecam. I druga to jest Seventh Heaven i tutaj mam akurat maseczkę Peel Off ogórkową, znaczy z ekstraktem z ogórka i była naprawdę fantastyczna. Na pewno kupię ją ponownie. Ja w ogóle lubię tą firmę Seventh Heaven. Wiem, że ona jest u nas w Polsce dostępna w W Hebe, bo ja ją kupiłam w Hebe. Także polecam. Zużyłam też dwie maseczki małe Reincarnation Mask z Bleach London i uważam nadal, że jest to jedna z lepszych, jak nie najlepszych maseczek, które ja używałam do włosów, także na pewno kupię w końcu pełnowymiarowe opakowanie, jak zużyję wszystkie te odżywki, które mam. Rewelacyjne, rewelacyjne, rewelacyjne. Zresztą na pewno nie bez powodu dodają to do każdego zabiegu rozświetlającego, bo jest po prostu petarda. Zużyłam też wodę z Uriage termalną 12,99 w Super-Pharm, 50 ml. Była bardzo niewydajna, skończyła mi się po 2 tygodniach. Żeby 50 ml starczyło mi tylko na 2 tygodnie używania 2 razy dziennie, no to moim zdaniem to jest słaby wynik, także do tej raczej nie powrócę. I mam dwie ostatnie rzeczy pielęgnacyjne, takie, które nie są kolorówką, ponieważ mam tutaj całkiem sporo kolorówki. Mam dezodorant z Ziai, antyperspirant w kremie Active. Powiem Wam, że to nie jest mój ulubiony <laughs> dezodorant wszechczasów, a ja zawsze raz na jakiś czas do niego wracam. On jest w kulce. Fajnie chroni. Nie wiem, po prostu jakoś nie mogę powiedzieć, że jest to mój ulubieniec, ale zawsze do niego wracam co kilka miesięcy. Także polecam spróbować i na pewno spróbuję też innych wariantów, bo jakoś zawsze kupuję tą pomarańczową z przyzwyczajenia. Jestem ciekawa, czy inne są równie dobre. <laughs> Jestem ciekawa, czy inne są równie dobre. I ostatnią rzeczą jest coś, co wydaje mi się, że jest wycofane. Bardzo bym prosiła, żebyście dali mi znać, jeśli wiecie. I to jest olejek do twarzy z Evre, ten w szklanym opakowaniu z pipetą. Ja mam tutaj akurat Essential Oils i ja zmywałam nim makijaż oraz nakładałam go na wieczór jako serum pod krem, czasem jako po prostu serum i krem, jak byłam leniwcem. Bardzo podoba mi się opakowanie, podoba mi się to, że jest szklane. Bardzo polubiłam się z tym olejkiem, naprawdę był super. Także ostatnio go nie widziałam w Rossmannie i zastanawiam się, czy oni go nadal mają. Mam nadzieję, że tak. Także tak. Super nawilża, fajnie tak ściąga tą skórę, nadaje jej zdrowego blasku i to nawilżenie jest faktyczne, a nie tylko takie, że wiecie, jak się wchłonie, to później zostaje sucha skóra. Nie, faktycznie dogłębnie nawilżał i po zużyciu ponad połowy mogłam zauważyć efekty. Zużyłam dwa podkłady z l'oreal True Match. Mam teraz trzecie, już prawie kończę. Stwierdzam, że jest to mój ulubiony w tym momencie podkład i polecam każdemu. On daje super wykończenie, nie ściera się, zostaje na twarzy przez naprawdę długi czas, ma fajne krycie, które można budować.
Jest dość wydajny, także polecam. Zużyłam kamuflaż z Catrice 010 Porcelain i powiem Wam, że jestem z niego średnio zadowolona. Mam jeszcze 101 i mam 02. I powiem Wam, że jestem z niego średnio zadowolona z tego względu, że jest on bardzo niewydajny. Ja go miałam przez niecałe 3 miesiące i nie wiem, czy to tylko ja, natomiast no nie wiem, no po prostu jakoś tak on działa super, kryje super, pachnie świetnie, nie ściera się, wtapia się rewelacyjnie w skórę, natomiast wydajność troszkę, troszkę na minus. Kolejne dwa produkty są takie same, jest to żel do brwi firmy Catrice, Catrice Eyebrow Filler. Ja już mam chyba naprawdę piąte opakowanie tego żelu, ja uwielbiam go, uważam, że jest on najlepszy, ma rewelacyjną szczoteczkę, utrzymuje nie rzęsy, <laughs> utrzymuje brwi w jednym miejscu przez cały dzień. Ja jak nie maluję się tak w pełni, to bardzo często nakładam tylko trochę tego żelu, jakiś krem BB i lecę, także naprawdę, naprawdę fajna rzecz. I dwie ostatnie rzeczy to są rzeczy, z których jestem najbardziej dumna z tego całego denka, bo to są faktycznie produkty kolorowe, bo mamy rozświetlacz i róż. I to jest drugi róż w całym swoim życiu, jaki zużyłam. Chyba trzeci, bo zużyłam dwa te z Essence, o których Wam mówiłam. I to jest Lady Core by Bell. I on był kiedyś w Biedronce i to był bardzo podobny róż właśnie do tego z Essence, taki codzienny, różowy. Bardzo mi się podobał, no zużyłam go całego, był bardzo fajny, był też dość malutki, w sensie kompaktowy, poręczny, bardzo często z nim podróżowałam, także naprawdę, naprawdę fajnie. I później zużyłam Lovely Gold Highlight. One są dość niewydajne i to pewnie dlatego zużyłam cały, natomiast kończę już też ten drugi srebrny. Rewelacyjny rozświetlacz, jeden z lepszych, jakie próbowałam i jeden z moich ulubionych w tym momencie. One są niesamowicie tanie, a naprawdę świetne, także to jest ostatnia rzecz, jaką zużyłam w przeciągu kilku miesięcy. Ja niestety sporo <laughs> buteleczek powyrzucałam, bo troszeczkę zapomniałam o tym, że istnieje coś takiego jak denko i po prostu wiecie, tak, o tutaj jakiś żel jeszcze, tutaj coś i niestety, ale większość zachowałam. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi znać, czy coś z tego próbowaliście i czy nasze opinie się pokrywają. Co byście wykończyli ostatnio, może coś fajnego, godnego polecenia mi podsuniecie. I tak, jeśli filmik się spodobał, to bardzo proszę o kciuka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, hej, jestem Clau i bardzo zapraszam do subskrypcji. Będziecie wtedy Wow! Ale strzyknęło. Zapraszam do subskrybowania, będziecie wtedy na bieżąco z moimi filmikami. Jeśli jeszcze nie śledzicie mnie na mediach społecznościowych, to zapraszam, bo jestem tam codziennie, kilka razy dziennie, wszędzie po prostu. Także to jest fajna taka opcja kontaktu naszego takiego, wiecie, codziennego, że nie musicie czekać na nowy filmik. <laughs> Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w następnym odcinku.